piętnastego lutego wyskoczyłem przed robotą na dwie godzinki. Jestem z ile? Z dwadzieścia minut w lesie i będzie pierwsza tyczunia. Pierwsza świeżynka w tym roku wychodzona. O Boże. W końcu teraz będzie już z górki. Oj, coś pięknego. Jeszcze przy samej drodze leśnej. Pierwsza świeżynka, Matko Boska. Jest. Nie, to zeszłoroczny. O kurde. Cały rok tu przeleżał. Nie wierzę. Ale się w bambuko zrobiłem. A już myślałem, że jest świeży. Trochę go tam lisy czy dziki obszarpały. Ale jest czternastaczek. Kurczę, ale miałem nadzieję, mówię, świeżynka. No trudno. Jeszcze świeży wpadnie w tym roku.